Cześć, z tej strony Szadek i jest też ze mną Fabian, tak dokładnie, witam was na naszym wspólnym kanale. No jak widzicie, jeszcze ze sobą nie gadałem, ponieważ nie wiem, o co chodzi cały czas, słuchajcie, jakby próbuję no to naprawić i siemaneczko, tak dokładnie, przywitał się. No niestety nie mogę jeszcze, słuchajcie, tego naprawić i po prostu to dalej nie działa. Okej, słuchajcie, jeżeli będziecie chcieli więcej odcineczków na naszym kanale, w końcu powrót taki fajny, to zostawcie łapeczkę w górę oraz zostawcie subika tam na dole, żeby żaden z was nie minął żadnego materiału. No i co, słuchajcie, jest też za darmo nasz ukochana postać Edgar. <laughs> Czy ukochana taka, no nie wiem, ale jest naprawdę, słuchajcie, nowy zadymiarz Edgar, który jest dostępny za darmo. Ja już od, sobie odebrałem tego zadymiarza i po prostu, no jest naprawdę, kochani, fajny ten zadymiarz. No i mam jeszcze Brawlboxa, z którego wyleci osiem punktów mocy do Edgara i dziesięć do Szelki, także no jest fajnie. Zobaczcie, tak właśnie tutaj mamy naszego zadymiarza, którego o, możemy ulepszyć na moc trzecią. W sensie mi chodzi o schely. Okej. Ja chcę pierwszy Edgarem, więc sobie, słuchajcie, dawajcie, lecimy. A wy zostawcie oczywiście łapeczkę w górę. Jeszcze raz informuję, także... Mm, teraz będą takie świąteczne odcineczki, także <laughs> warto, warto oglądać po prostu. I oczywiście zasubskrybujcie kanał, bo jeszcze, jeszcze trzy subiki i mamy sto subskrypcji na kanale, także dziękujemy wam, y, że wspieracie nas przede wszystkim w tym kanale, bo dzięki wam tak naprawdę real, realizujemy swoje właśnie plany co do tego kanału. No i mówię, kiedy się spotkamy z sandwichem, to będziemy dla was nagrywać różne wspólne challenge, także warto być na kanale. No i właśnie nie wiem, dlaczego zostałem zabity. No właśnie, także później zagram sobie, słuchajcie, Edgarem i też odebrałem w wielu kontach, na przykład na kanale Szatkowski odebrałem go jak najbardziej. I powiem wam, ta postać jest naprawdę mocna i przede wszystkim fajna. I moim zdaniem powinniśmy dostać za darmo Byrona, i tak też sądzi Sandwich, niż właśnie Edgar. Edgar powinien być do trafienia ze skrzynki, znaczy też jest Edgar do trafienia ze skrzynki, ale powinniśmy dostać za darmo Byrona, bo jest o wiele y, chłop słabszy, więc... No właśnie, o to mi chodziło, że właśnie zabiorą nam klejnoty. No bo słuchajcie, wiecie jaki jest teraz hype na tą postać, wszyscy grają Edgarami i jest naprawdę... No naprawdę, powiem wam szczerze, nie są do po... No właśnie. Dobra.
No i są nie do pokonania i będzie bardzo trudno grać. Zwłaszcza, że teraz mamy nowe konta. Oczywiście to jest Brawl Stars sezon drugi. No i właśnie zabrali nam wszystkie klejnoty. Oj, będzie trudno coś, słuchajcie, w tym odcinku. No i przegramy w... przede wszystkim ten pojedynek. No właśnie, więc no nie fajnie. Więc teraz ja biorę, słuchajcie, Edgara. I zaraz też będzie do odebrania oczywiście Nita. To jest kontynuacja sezonu drugiego, jak coś. Okej, Sandwich coś pisze. Okej, napisał co? No niestety przegraliśmy przez... No właśnie, są same Edgar i Szelka, taki same, takie same teamy, masakra, słuchajcie. Będzie, będzie bardzo ciężko w tym dniu, słuchajcie, zdobyć jakieś puchy. Zwłaszcza, że musimy odbudować tamte konta. Znaczy mam to tamto stare konto SzAdeK, yy, znaczy yy, SzAdeK Official. Tylko, że słuchajcie, po prostu yy, sandwich po prostu yy, no niestety tamte konto nie odzyskał z tego powodu, że był nowy, miał nowy telefon i tak dalej i po prostu tam już na koncie Faflu nie gra, nawet nie ma już dostępu do tego konta, nawet zapomniał maila, więc po prostu powiedzieliśmy, że zrobimy nowe konta, tylko że to będzie po prostu kontynuacja sezonu drugiego. Po prostu taka odświeżona nowa edycja, o, takie coś. Nowa edycja sezonu drugiego Brawl Stars. I też niedługo, słuchajcie, kontynuuje sezon trzeci z Pączkiem, bo trzeba w końcu e, zrealizować to, bo wiem, że też czekacie na sezon trzeci. Fafcio! Ej, nie! W ogóle sandwich się nazywa Fafcio jak coś. Jezu, ludzie, przegramy kolejny pojedynek! Ej, to się nie mieści w głowie. Jest, dobra! I tak zarąbali. O kurde.
Powiem wam szczerze, nie spodziewałem się tego. Ja, ja się... Co jest? No właśnie. Nie wiem, co się, słuchajcie, dzieje, ale no jest grubo. W ogóle zobaczcie, ile jeszcze musimy odblokować zadymiarzy i w ogóle będziemy... No właśnie. Okej, jesteśmy, słuchajcie, po cięciu. Musiałem na chwilę przerwać. Nieważne. I znowu przegrywamy, słuchajcie. Znaczy nie teraz przegrywamy, ale przegramy, znając życie. Znając nasze szczęście. Czy w końcu wygramy nasz ukochany pojedynek, w którym... No właśnie, kurde, no ludzie, nie! Ej, Jezu, jaki oni są kozakami! Ej, czajcie, że w tym odcinku nie wbijemy ani jednego pucharka? Nie wierzę w to, ludzie, nie wierzę. Dobra, wygramy chyba to. Albo nie. Nie, dobra. Idę stąd, ludzie, idę stąd. Dobra, cofamy się, no Lion, co ty robisz? Dobra. Przegramy to jak nic. Przegramy to. Albo nie, dobra, w końcu, słuchajcie, wygraliśmy. O Jezu, dobra. Przepraszam za to westchnięcie, ale po prostu, słuchajcie, nie dowierzam. Dobra, odblokowujemy nitkę.
No X D. Co mamy, jaką nowość? Mamy skina do Nity. Ej, ej, ej. Tak. Słuchajcie, oczywiście, słuchajcie, nie będę kupował karnetu tutaj w tym koncie, ale będziemy zbierać, słuchajcie, skrzyneczki na opening, więc oczekujcie niedługo świątecznego openingu i zagram, słuchajcie, sobie Edgarem. Czemu jest tak... Oj, Jezu, jaki bóg jest teraz, słuchajcie, powiem wam szczerze. No i mam oczywiście Nitę. Dobra, zasugerujmy zadymiarza i weźmy w sandwichowi, dajmy Nitę, niech zagra Nitą. Bo teraz ja Edgarem gram. No, także będziemy, słuchajcie, wbijać, maksować, boostować te konta. I mam nadzieję, że znowu nie przestaniemy, słuchajcie, nagrywać dla was sezon drugi. Dobra, dobra. Nie, no porob... Jezu, i znowu, ej, jakby znowu przegramy, słuchajcie, naprawdę, to jest przez to, słuchajcie, że po prostu jest taki hype na tego Edgara, nie? Że taki hype jest na tego Edgara i musimy jeszcze kilka rundek pograć, bo przecież musimy wbić starcie, nie? A w-, zwłaszcza, że starcie to jest nasze ulubione właśnie. I przede wszystkim wygrywamy na tych starciach i tak dalej, jest lepiej. No nie, bo bardzo, bardzo nie lubię trybu zbiory klejnotów, ponieważ to nie jest dla mnie tryb. Zwłaszcza, że ja tak nie umiem zbytnio grać na zbiorach klejnotów, jak widzicie, po moim talencie. Dobra, i bęk. Dobra. Dobra, mamy odliczanko. Ej, no łatwiutko ich porobiliśmy, w sumie wam szczerze powiem. Ej! Żeby to się nie zmieniło, bo mówię tak łatwiutko, ale nie jest łatwiutko. Dobra, z Fawciem idziemy tu. Bo porobią nas. Dobra, oni mają po zero. No, po jednym. Pięknie, porobieni. Nie no, ładnie, powiem wam szczerze, to wygląda. E... No i teraz, słuchajcie, sobie otworzę skrzynkę zadymiarza. I El Primo! No nieźle, no nieźle.
Sandwich coś pisze. Chyba nie dropnął, co? Jak myślicie, dropnął? Już inne nie otwieramy. No. Także yy, fajnie, fajnie, powiem wam szczerze. No, także Brawlboxik jest zostawiony dla was. Yy, na opening yy, gemiki sobie też otworzymy i słuchajcie, będziemy sobie, słuchajcie, wbijać karnecik aż do levelu siedemdziesiątego. Jestem ciekawy, czy damy po prostu radę. Zwłaszcza, że teraz mocno powracam do Brawla, bo no w końcu wam obiecałem. Nie ma nic. No widzicie, nie powiodło się trochę sandwichowi, no ale mam nadzieję, że coś niedługo trafi. Okej, lecimy! W ogóle się nazywam Przemciul. Śmieszna trochę nazwa, takie ciul. Tak dla beki po prostu się nazwałem, bo nie wiedziałem, jak totalnie nazwać to konto. Jak się nazwać na tym koncie, a nie to konto. Ale słuchajcie, powiem wam, fajnie tak od nowa zacząć. <laughs> Fajnie tego Brawl Starsa, że od nowa te postacie dropisz, bo będzie więcej, słuchajcie, po prostu nahypowanego takiego będzie, wiecie, o co mi chodzi, bo zawsze... Bo teraz mało tych mam postaci do trafiania na koncie Szatkowskiej i po prostu już są totalne nudy. No i umarłem i zdechłem. Siedem klejnotów, idę im pomóc. Co jest? Nie, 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 nie. E, Edgar! Dasza, no co ty robisz? No nie bij, tylko zostaw ich psychicznie w spokoju. No i cię porobi, super. No super, no dobra.
Także wbiliśmy sobie, słuchajcie, starcie, ale to już w następnym odcinku to zrobimy, więc wam dziękujemy za oglądanie tego odcineczka. Mam nadzieję, że wam się podobał. Zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał, aby być na bieżąco z kolejnymi odcinkami. E, oczywiście odbierzemy sobie starcie od razu. I ja się z wami żegnam, trzymajcie się, do zobaczenia i cześć!